Dzień dobry, nazywam się Justyna Sadowska, jestem absolwentką Szkoły Podstawowej nr 1 imieniem Komisji Edukacji Narodowej w Dębnie. Obecnie pracuję jako fizjoterapeuta pediatryczny, specjalista fizjoterapii w gabinecie rehabilitacji w Dębnie. W związku z 60. rocznicą powstania szkoły, której byłam uczennicą, życzę Wam, drodzy nauczyciele, wychowawcy, pracownicy, a także uczniowie, dużo, dużo radości z bycia w murach tej szkoły, sukcesów, takich, jakich mi udało się osiągnąć przez lata mojej nauki. I tak jak to w hymnie szkoły, wrócimy po latach z wyprawy po słońce do Ciebie jak wiosną jaskółki do gniazd. Z całym rozrzewnieniem i radością wspominam tamte lata i chętnie wracam do tamtych chwil, kiedy byłam uczennicą SP1 w Dębnie. Pozdrawiam serdecznie Was wszystkich. Świętujcie!